Panie Przewodniczący, Państwo Radni, Panie Burmistrzu, Szanowni Mieszkańcy. Chciałem Państwu przybliżyć temat, który jest nośny w Nowym Targu, bardzo istotny, mianowicie temat, w jaki sposób możemy sobie poradzić ze smogiem. Celem mojego wystąpienia jest właśnie przedstawienie, przybliżenie taniej, praktycznie bezkosztowej metody rozwiązania, a przynajmniej częściowego rozwiązania problemu smogu w mieście. Wpisuje się to zarówno w konferencję, która miała niedawno miejsce w Nowym Targu, wpisuje się też w interpelacje radnych i w rozmowy mieszkańców. O co chodzi? Jaka jest geneza smogu w Nowym Targu? Geneza jest taka, że mamy czynniki klimatyczne, środowiskowe, ale mamy też czynnik ludzki. Czynnik ludzki, czyli spalanie węgla kamiennego oraz śmieci oraz komunikacja. I teraz to, co ja proponuję, to, co przedstawię, to jest próba rozwiązania, próba zoptymalizowania spalania węgla kamiennego. I teraz co trzeba wiedzieć o tym węglu kamiennym? Że jest to skała, która zawiera węgiel plus substancje lotne, których może być 35-45% w tych węglach, które są używane powszechnie do ogrzewania. I te substancje lotne, one się wydzielają podczas ogrzewania węgla. To jest tak zwana piroliza, czyli termiczny rozkład węgla. I wydzielają się w trakcie tego procesu związki chemiczne, palne i lotne, na przykład wodór, metan, inne węglowodory, smoła, amoniak, tlenki węgla i tak dalej. Po zgazowaniu tego węgla otrzymujemy koks, który jest tak naprawdę, to jest 95 do 98% czystego węgla i spalanie tego koksu jest bardzo, bardzo czyste, praktycznie bez dymu i zanieczyszczeń. I teraz, po co ten wstęp przydługi troszkę? On jest po to, żeby po pierwsze zwrócić Państwu uwagę, jak w tej chwili palimy w piecach. Mówię palimy, ponieważ ja też ogrzewam węglem. Większość z nas palących węglem i mieszkańców miasta pali w tradycyjny sposób, to znaczy od dołu, czyli kładzie na sam spód pieca papier, tekturę, potem drewno rozpałkowe, jak się to wszystko rozpali, wrzuca na to węgiel. I teraz ten węgiel dostaje temperaturę od spodu, zgazowuje i wszystkie te substancje lotne, o których mówiłem, idą w komin. I jak idą w komin, to idą w naszą atmosferę i powodują powstanie smogu. Te wszystkie dymy, które obserwujemy tam około godziny 15, 16, 17, jak ludzie zaczynają palić, bardzo często wynikają z tego właśnie sposobu spalania węgla od dołu.
Pytanie jest takie, czy to jest to sposób efektywny? Nie. Dlaczego? Dlatego, że węgiel zgazowany zostaje zgazowany podczas tego spalania od dołu, a produkty zgazowania ulatują przez komin, nic ich nie spala, więc mamy stratę plus zanieczyszczenie. Teraz pytanie, czy można spalać węgiel inaczej? Można. Ale jak? Od góry, to znaczy ładujemy do pieca węgiel, kładziemy na ten węgiel, kładziemy drewno rozpałkowe, potem kładziemy rozpałkę, czyli tekturę plus jakieś cienkie szczapy drewna, podpalamy to i to zaczyna się nam palić od góry jak świeczka. I wszystkie produkty z gazowania węgla, bo wiadomo, że to zaczyna się palić od góry, dostaje temperaturę, temperatura działa na węgiel, węgiel zaczyna zgazowywać i wszystkie te substancje z gazowania węgla zostają spalone w tym płomieniu, który jest u góry. Dzięki czemu wykorzystujemy wszystko, co mamy w węglu, nie emitujemy do atmosfery żadnych, czy może nie żadnych, ale tych zanieczyszczeń, które były wcześniej. Więc jest generalnie lepiej, efektywniej, ekologiczniej, czyściej. Czy to działa? Tak. Jest wiele osób, tysiące osób w Polsce, które w ten sposób spalają węgiel. W samym mieście wiem o co najmniej kilku osobach, które w ten sposób spalają. Ja czy moi znajomi, moi sąsiedzi też właśnie, jak zacząłem się tematem interesować, okazuje się, że spalają węgiel od góry. I chciałem Państwu zaprezentować krótki filmik, bardzo bym prosił pana informatyka, który zaprezentuje, w jaki sposób się to robi. Proszę, tak zwykle widzimy, jak chodzimy po mieście po południu, dym z kominów. A to jest górne spalanie, to jest węgiel kamienny. Wcale nie potrzeba nowoczesnych, drogich pieców. Sam mam piec zwykły, z nadmuchem, ze sterownikiem, natomiast wręcz z materiałów, które przeczytałem, wynika, że lepiej jest mieć prosty piec bez automatyki. Rozpałka u góry. I widzimy, że po 15 minutach zaczyna się palić to wszystko u góry. Płomień jest bardzo czysty, widać dym. No to jest to, co uzyskujemy na przykład przy spalaniu ekogroszków w nowoczesnych piecach.
Widać już zaczyna się zajmować węgiel troszkę. Rozpałka się dopala i dalej dym jest bardzo czysty. Widać trochę zanieczyszczeń typu sadzy, ale mimo wszystko w porównaniu do tego, co było na początku, no jest diametralna różnica. Tu już widzimy, węgiel się zajął, płomień jest bardzo czysty i też widzimy dym z komina, no praktycznie jak z gazu. Sam mogę powiedzieć, że też patrzyłem na swój komin w momencie, jak się uczyłem rozpalać od góry. I faktycznie w porównaniu do tego, co było przy rozpalaniu od dołu, różnica jest zasadnicza. Proszę, no to jest dolne spalanie. I po tym czasie węgiel zamienia się w koks, czyli uzyskujemy te 95-98% czystego węgla. I ten koks się spala bardzo czysto. Jak no, z własnego doświadczenia widzę, jak zajrzę do pieca, jak już mamy ten koks, jak już mam ten koks, naprawdę zero dymu. I teraz tak, chciałem podkreślić, jakie są zalety górnego spalania. Wykorzystanie całej energii zawartej w węglu, a więc więcej pieniędzy w portfelu. Według szacunków znalezionych na stronie czysteogrzewanie.pl to jest 30 do 40% oszczędności. Wyższa stałopalność na jednym zasypie, to znaczy ile razy musimy chodzić do tego pieca, ile razy musimy rozpalać. Ja mam doświadczenie takie, że 24 godziny potrafi mi się utrzymywać temperatura na piecu. Jak były te mrozy, gdzie tam minus 11, na jednym zasypie 20-21 godzin. Wcześniej zawsze rano musiałem iść do pieca, dołożyć tam dwie łopaty, żeby wytrzymało do popołudnia. Natomiast przy górnym spalaniu nie mam takiej potrzeby. Znajomy, którego namówiłem, na drugi dzień, jak przetestował, dzwoni do mnie, mówi: słuchaj, nigdy w życiu piec mi nie trzymał 23 godziny. Także no jest to różnica. Mamy czystsze spaliny, mamy czysty komin, co też jest istotne, nie ma sadzy, mniej pracy, ponieważ rzadziej schodzimy do kotłowni, nie musimy biegać tam co kilka godzin, tylko jak je już zasypiemy, to czekamy, aż się wypali. Przepraszam, aż się wypali. Mniej popiołu. Praktycznie ten węgiel, który się spala, tak jak mówię, to też jest z własnego doświadczenia. Zdecydowanie mniej popiołu zostaje po górnym spalaniu niż po dolnym. Zdecydowanie mniej niedopalanego żużla. Także jest mniej pracy potem przy czyszczeniu pieca.
Spalanie od góry niestety ma jedną wadę, mianowicie konieczność rozpalania na nowo. To znaczy nie ma tak jak przy spalaniu od dołu, że rozpalamy raz i jak się już nam pali, to po prostu ładujemy węgiel w miarę potrzeby. Przy spalaniu od góry niestety trzeba rozpalić za każdym zasypem. Przy pewnej wprawie można wykorzystać żar, który zostaje z poprzedniego załadowania pieca, także już nie musimy się bawić z drewnem, z rozpałką, tylko gdzieś ten żar kładziemy do popielnika, ładujemy węgiel, żar dajemy na górę węgla i po, nie wiem, minucie, dwóch wychodzimy z piwnicy, także mi łącznie czas w piwnicy to jest 15 minut, to jest góra. Wcześniej było więcej. Teraz tak, jakie są koszty tego rozwiązania? Koszty to jest tak naprawdę czas, to jest moim zdaniem na podstawie mojego doświadczenia około 2 tygodnie, żeby się nauczyć tej metody. Trzeba tam dłużej posiedzieć w kotłowni, żeby obadać, jak się zachowuje nasz piec, czy tyle węgla, czy mniej, ale to jest tylko nasz czas. Żadnych pieniędzy nie wydajemy z kieszeni. Ewentualnie, jeśli ktoś nie ma drewna rozpałkowego, no to musi sobie kupić drewno rozpałkowe czy brykiet. To jest jego koszt dodatkowy. Jakie zyski? Za te same pieniądze ogrzewamy dłużej lub mamy cieplej w domu, bo nieraz też jest sytuacja taka, że palimy, palimy i nie możemy nagrzać domu. Zdrowie nasze i naszych sąsiadów. No, widzieliście Państwo na tym filmiku, jaki jest dym od spalania od dołu, a jaki jest dym od spalania od góry. No i już taki dalekosiężny zysk jest taki, że po prostu turyści, no, jeśli turyści będą widzieć czyste powietrze, no to raczej chętnie do nas przyjadą czy zostaną, niż będą przebywać u nas. Nie mówię tylko o Nowym Targu, ale o całym Podhalu. Jak to można zrobić w Nowym Targu? Można to zrobić za pomocą ulotek, plakatów. Koszt wydrukowania 1000 sztuk ulotek to jest około 500 zł, więc jeśli by chcieć zrobić zorganizowaną akcję z udziałem Urzędu Miasta, jest to, no nie są to koszty typu, nie wiem, wymiana pieca, która kosztuje tam 10 tysięcy złotych. Można umieścić na stronie internetowej Nowego Targu informacje, są lokalne portale informacyjne, lokalne gazety. Można, jeśli Urząd Miasta będzie chciał, jakiś artykuł sponsorowany nawet w tym celu opublikować.
I moim zdaniem też bardzo ważnym elementem jest po prostu to, żebyście wszyscy Państwo, którzy tutaj jesteście, czy Państwo radni, czy wszyscy inni, mówili o tym, bo często problem tego dolnego spalania wynika z niewiedzy. No ludzie nie wiedzą, zawsze tak z dziada pradziada palili w tym piecu, no i czemu to mają zmieniać? A jeśli będziecie rozmawiać gdzieś tam w rodzinie, czy wśród znajomych, czy sąsiadów, powiedzcie im o tym. Ja mam ulotki, mogę Państwu rozdać, czy zostawić potem przy wyjściu z sali. Będziecie mogli sobie Państwo zabrać i rozdawać to wśród swoich sąsiadów, bo to jest sprawa, która dotyczy nas wszystkich i po prostu lepiej nam się będzie żyło. Strażnicy miejscy, jeśli będą mieli jakieś zgłoszenia, mogą też ulotki rozdawać, czy uczyć nowego sposobu palenia. Wszystkie informacje, filmik są ze strony czysteogrzewanie.pl. Jest to strona utworzona przez takich ludzi, można powiedzieć, jak ja, którzy gdzieś tam wyczytali w internecie, postanowili coś zrobić lepszego i opublikowali na tej stronie różne materiały, właśnie instruktaż, informacje, jak spalać od góry. To, co jest zawarte w tej ulotce, którą tutaj mam, to jest taki kondensat. Natomiast na tej stronie jest dostępnych dużo więcej informacji, także polecam tą stronę. Dziękuję serdecznie za uwagę.
Bardzo dziękujemy za ciekawy wykład, ciekawą prezentację.